Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zacząłem tym chrześcijańskim pozdrowieniem, bo to jest modlitwa, a poza tym, jak mówi Kościół, już za samo przyzywanie Pana Jezusa zyskujemy tak zwany odpust zupełny, a odpustów nigdy nie za dużo. Często tak ignorujemy tą sprawę, pomijamy, ale dopiero w czyśćcu zobaczymy, ile dają odpusty. Także warto zyskiwać odpusty i wysyłać je do czyśćca dla innych, albo ofiarowywać za siebie i mieć nadzieję, że to zaprocentuje kiedyś po naszej śmierci. To są super lokaty. Tutaj oprocentowanie nigdy nie spadnie. Ale dzisiaj nie o czyśćcu, czyli o tym, co przed nami, tylko o tym, co jest teraz z nami. A teraz z nami są święci aniołowie. Chcę zwrócić uwagę, że aniołowie nie są bezczynni, że są bardzo aktywni, mają olbrzymi wpływ na nasze życie. To są pozaziemskie istoty rozumne, stworzone przez Pana Boga w konkretnym celu. Pismo Święte mówi o nich, jak już pewnie nieraz słyszeliście, blisko 300 razy. Ale kiedy pojawiają się na kartach Biblii, to nie po to, żeby uczestniczyć w jakiejś sesji zdjęciowej, aby udzielać wywiadów, ale by po prostu działać. Także aniołowie są z natury małomówni, są jak wojsko stworzone przez Pana Boga i co najwyżej przekazują meldunki z nieba, ale nigdy nie są gadatliwi. Ich aktywność jest ogromna. Można by wyliczyć różne formy działalności aniołów, które spotykamy na kartach Pisma Świętego. Na przykład śpiewają. Oczywiście, że śpiewają. Kto zaśpiewał pierwszą kolędę w dziejach świata? Aniołowie. O czym mówiła? Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Zresztą wspominamy to w kolędzie. Anieli grają, pasterze śpiewają, ale nie tylko pasterze śpiewali, bo pewnie nie mieli takiego dobrego głosu jak aniołowie. Ale aniołowie na pewno śpiewali i to przypomina nam doświadczenie różnych świętych, a także współczesnych charyzmatyków, którzy nieraz słyszą śpiew aniołów. Ulubiony szlagier aniołów brzmi Sanctus, Sanctus, Sanctus. Holy, holy, holy.
Santo, santo, santo po włosku, a po polsku święty, święty, święty. Jak uwielbiacie Pana, uwielbiajcie Go z aniołami. Oni to bardzo lubią i chętnie przyłączają się do naszych uwielbieniowych pieśni. A zatem aniołowie śpiewają. A w jakim języku? No w anielskim. Gdybym mówił językami ludzi i aniołów. Ale jak ludzie mają łaskę podsłuchania tego języka, to zadziwiające, że jest to zazwyczaj ich język. Czyli ojciec Pio słyszał swojego anioła, który mówił po włosku, a święta Faustyna słyszała polską mowę anioła. A zatem aniołowie to poligloci, kiedy kontaktują się z ludźmi. A zatem śpiewają, dalej podróżują. Nie muszą mieć paszportu covidowego, nie muszą się szczepić, robić testu. Podróżują za darmo, ale nie samolotem, nie pendolino, nie rowerem, nie hulajnogą czy nie samochodem. Nawet nie pieszo. Podróżują, to znaczy przenoszą się z miejsca na miejsce. Jak wygląda podróżowanie aniołów? Z jaką szybkością się poruszają? Niektórzy mówią, że z szybkością światła. Otóż sposób podróżowania aniołów można porównać do działania naszej wyobraźni. To jest taka mentalna telepatia. Teraz jestem tutaj, w Markach, ale teraz zamknę oczy i za chwilę mogę znaleźć się na placu Świętego Piotra. O, jak gorąco! O, tak mało ludzi. Może jeszcze nie pora audiencji. A teraz przenieśliśmy się do Zakopanego. Kasprowy Wierch. Nieźle wieje. I jeszcze śnieg został na zboczach. A teraz na Hawaje. Co za plaże. Tylko się wykąpać. I tak możemy podróżować. I tak samo podróżują aniołowie. Oni ze względu na to, że nie są ograniczeni przez ciało, przez materię, nie muszą przemierzać wszystkich punktów pośrednich między miejscem startu i finału swojej podróży. Jak chcę stąd dojechać do Bydgoszczy, to mogę to uczynić albo samochodem, albo rowerem, deskorolką i tak dalej, i tak dalej, albo samolotem, ale muszę przebyć wszystkie punkty pośrednie między punktem A i B. W wypadku aniołów jest to niekonieczne.
Dlatego pewnie nieraz słyszeliście o praktyce posyłania aniołów. Jak anioła poślemy, to on z szybkością światła albo dźwięku przeniesie się w inne miejsce i wróci. Nigdy nie doświadczymy jego nieobecności, absencji. Zawsze będzie przy nas. Tak działają aniołowie. Oni także towarzyszą nam w naszym działaniu. Na przykład ktoś uczy się do egzaminu i powiada, że uczy się na głos, bo zaprasza swojego anioła stróża, aby wraz z nim przyswajał sobie treści, które on chce też zapamiętać, aby szczęśliwie zdać egzamin. Czyli odwołuje się do pomocy anielskiego intelektu. Po co? Po to, że jak będzie zdawał egzamin, to wejdzie na ten egzamin ze swoim aniołem stróżem i jeszcze mu powie przed drzwiami: mój przyjacielu, pomóż mi teraz wylać na papier albo wypowiedzieć przed egzaminatorem to, czego uczyliśmy się razem. Przypomnij mi, gdy będzie taka potrzeba. I podobno łatwiej się wtedy zdaje egzaminy. Powiem szczerze, nie wiem, nie sprawdzałem, ale warto spróbować. Trwaj w kontakcie z aniołami. Z nimi wędruj przez życie, z nimi śpiewaj na chwałę Pana Boga, z nimi uwielbiaj Pana, z nimi podróżuj i z nimi poznawaj wiedzę i zdawaj egzaminy. Naprawdę warto. Zapraszam na kolejne spotkanie. Któż jak Bóg? Szczęść Boże.